Halo, siema. Dzisiaj chcę wam pokazać, jak sobie zboostować FPS-y w CSGO. Counter-Strike Global Offensive. Pierwsze to lecicie sobie tutaj do dokumentów. Następnie lecicie sobie do dysku, w którym macie pełnego Steama. Ja mam akurat w D. Sorry za ten dźwięk w tle. Teraz lecicie sobie do folderu Steama. Steam Apps. O kurde, nie wiem, co tu się stało, ale lecicie sobie teraz do Steama. Steam Apps. Common. Counter-Strike Global Offensive. I tu w tym folderze tworzycie sobie plik tekstowy autoexec.config. Jak już go stworzycie, to jest zwykły plik tekstowy, to wklejacie sobie z opisu takie komendy. Jak to zrobicie, klikacie zapisz prawym przyciskiem na ten config. Tylko do odczytu, zastosuj OK. Wychodzicie. Następnie przechodzicie do Steama. Biblioteka. Counter-Strike Global Offensive, prawym przyciskiem myszy. Właściwości. Opcje uruchamiania. I wklejacie drugą linijkę zapisu tutaj. Następnie wyłącz nakładkę Steam podczas gry. Wchodzicie sobie tutaj w Steam. Ustawienia. Interfejs. Wszystko to włączycie. Jeszcze to wyłączcie. I tutaj. W sumie to możecie zostawić jak lubicie wchodzić w tą przeglądarkę Steama. Wchodzicie stąd. I teraz tak. Jeśli macie ten folder z tamtego odcinka o Fortnite, o FPS-ach, to teraz możecie odpalić sobie ten program Quick CPU, już będziecie mieli tam na fulla, a jeśli nie, to możecie go pobrać z opisu. Jeśli będziecie chcieli ten program, to mówcie, to wam wyślę link do niego. Procesora ani nic, komputera. On się będzie trochę odpalał na początku. Tutaj dajecie najwyższa wydajność i tutaj na 100%, ale uwaga, bo jak macie słabe chłodzenie procesora, to może wam nie wyrobić i mogą wam się tartlować procesor na wyższe temperatury i przez to będziecie mieli jeszcze mniej FPS-ów. Ale jak macie dobre chłodzenie i dobre wentylowanie laptopa czy komputera, to możecie sobie to zostawić. Apply, close.
Następnie wchodzicie tutaj, wpisujecie uruchom. Procent ten procent. I usuwacie z tego folderu wszystko. Znowu wpisujecie uruchom. Tym razem temp bez procentów. Też stąd wszystko usuwacie. Ok, następnie wchodzicie tutaj w Windowsa. Ustawienia. Granie. Pasek gry wyłączacie. Tryb gry to zostajecie włączone. Znowu Windows. Prywatność. Jedziecie wszystkie te linijki i wszystko włączacie, będzie wszystko mieć wyłączone. Następnie wchodzicie znowu sobie tutaj. Znowu ustawienia. I tu będziecie musieli wejść w system. Tak, powiadomienie jak chcecie, to możecie zostawić, ale niekoniecznie musicie. Skupienie. Tu wyłączone i wszystko włączone macie. Pamiętajcie o tym, żeby tu wszystko sobie z tych powychodzić. Oprócz tych dwóch możecie sobie zostawić, albo tam jakiegoś antywirusa. I chyba tyle. Pamiętajcie, żeby sprawdzać, czy macie zaktualniony system tym. I od czasu do czasu możecie sobie też wyczyścić dysk, wpisując oczyszczenie dysku. To wam przeskanuje, wybierzecie sobie dysk i czyścicie sobie stąd wszystko. Akurat z C możecie wszystko wyczyścić, z D pewno też, ale jak tu klikniecie, to już nie radzę wszystkiego. Ja teraz tego nie będę robił, bo to trochę zajmuje. No i co, z mojej strony tyle. Dzięki za oglądanie, sub, łapa, dzwonek, siema.